Nie ma nic ciekawego, nie ma zwierząt, więc wyłączam. A jak lubicie zwierzątka, to fajnie. A to? Wiem, że tego nigdy chyba nie kupię. Chyba, że... Nie! Jest promocja, zobaczcie. No to coś. Co jest? A są w ogóle zwierzątka. O? <gasps> Tak są! Co to jest za rekin? Jakie fajne są koniki. O. Wędel. Mam gołębia, a za dwa zające. Wow. Pingwin nawet jest. Kapibary, rostymka. O, naprawdę fajne te zwierzaczki są. Koninki. Ej, znowu jest krot? I furka. Jakaś ryba, mama kapibara. Nie, tylko trzeci dostał sam. O, bo to jest rybka. Nieważne. Może to później kupię, ale mieliśmy sprawdzać dzisiaj po tym odcinku prezenty. Wolę usiąść. W jednym odcinku Minecraft, ale link do Robloxa, a jutro pod kartą, jak się to, żeby odebrać ukradli ciocie. Oczywiście żartowałem. Zaraz jest to Warszawy, to też chociaż daleko, bo ja mieszkam w Poczanowie. A, tu. Tak ja zobaczycie teraz, jak mamy iść tutaj. I dzisiaj odpakuję wszystkich prezentów, na pewno będzie druga część unboxingu. Bo troszkę już odpakowałam prezentów, ale nad innym telefonem kamerowym. Starym, super, był taki robot pies. Boże. Są pomysły. Dobra, mam prezent. I... A! O! Możemy teraz chyba koszulkę z dokdej sobie pomarańczowa. Komu tą koszulkę z dokdej sobie przełożyć? O! Wiem. Mam sobie tak wygląda. Dokdej Shop. Dokdej Shop. A mam jak już te ubrany był. Ja te wszystkie prezenty pakowałam specjalnie jest.
Nawet tam są sekretne, które otwieram na sam koniec. Ale tu, którego pod albo przed tym to będzie ten prezent. Ale następny co? Bierzemy ten i otwieram. A nie, nie ten. Ups, dobra. Ten. O! Możemy tu postawić warzywka. Zobaczcie. Bojówki są? Tu. Proszę. Bojówki. A, są przecież, zapomniałam o tym. Po prostu nie. O, mam aż trzy zwierzaczki, to dobrze. Teraz będę siatki. No,
No,
no, dwie rzadkie. Malutki robocik. Taki słodki, zapomniałem o nim. Przepraszam, że sobie zrobiłam, ale to było przypadkiem. Przedszkolny uczyli siedzi zawsze w kółko po tyraląsku, nie wiem czemu. Mówili, że po tyraląsku. Ja też tam znam po tyraląsku. Już będę bał się. Dobra. Może naprawdę to nie jest łatwe, jak myślicie. Utrzymam tak kamerę. Gdzie ten robocik? O. Tutaj będą zwierzątka słodkie. To bierze gwiazdek. To będą zwierzątka. Okej. Okay. Zwierzątek to jest zwierzątek, ale teraz. Malutki papusiek. O ten aksel pałka. O tych trzech zwierzątkach zapomniałem. Czyli pałce i tym i w końcu znam tą półkę! Dobra, tylko dużego.
Wow! Co to jest? Coś chyba coś dziwnego. Tu. I skłopów. Są jakaś siatka. Co nie mam to włożyć? Jej, jej, jej. Wow. Pałka! Ryba robi zimno. Morze robi zimno. Cześć, dekoratki! Czarownica ma. Tą rybę zamienimy w śmieszną czarownicę. Zobaczymy miotłę. Wygląd latrzy. Ups, ups, otworzyłem przypadkiem ten prezent. Palcem, o, jaki słodki, musisz tutaj. To jest brudno trochę, ale spokojnie, śmieć posprzątałem. Chcemy wrzuciłem te kosa, bo nie ma kosa. A, jest. To tylko one. Co to ma być? A, aksaleciki. Dwa kaktus, nawet nie słodki, to idzie. Bo to jest całe miejsce. To? Meny. Znaczy, jej, jej, jej. Ale ona wygląda trochę przerażająco, bo <laughs> to jest, a słucham ex postać, ale za chwilę sobie ex tę postać. A to jest w kolejnym odcinku. Może. Ja ten. Będę sobie ex postać. Chodźmy. Ex postać. Nie mogę nie czekać. Dobra, robimy patrz następnego. Zrobimy to będę ta exe. Skóra. Aha, to jest jakaś czarna i bardzo to czarna. Taka najczarna. O, musi być mocno czarna. Sobie wyglądała przed. O, musi być przerażające. Przerażające. No, ręce, przerażające ręce to są takie.
Ta noga będzie i ta ręka. O, zobaczcie. Są te nogi będzie. Ej! Nie mogę? Jakieś przerażające włosy, okej. To musi być jakieś takie salony. Salony to są te, ale tak ostre. Są jakieś ostre, to też są trochę ostre. A może myśmy mieć te kolory włosów. <gasps> Jest czerwony, maksa czerwony. Dobra. Takie włosy dodatkowe. Przerażające. To. Ale już to. Nie to, nie to. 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 Ale to jest dziwne. To. Straszne. Brodę. Brodę. Oczy, musi być jakieś straszne. Te będą i te. Nie, oczy już nie są. Tak, nie. Te są przerażające. Okej. Twarz. To. Jeszcze. Zacznę wkładać na eksę postaci. Tak czerwone kropki. Czerwone. I to maksa. Okej, to wygląda strasznie. Policzki.